Wyglądają, tak? Ale to proszę powiedzieć, Wszystko na dworzu, zresztą mieszkania mamy za małe, tylko dwóch lokatorów mają mieszk- w mieszkaniach toalety, z tego względu, że mieszkają pod schodami. Y, No bo tam jest akurat miejsce. Ja nie mogę niestety mieć i tutaj reszta lokatorów niestety też nie może.
Zima to to było w takim stanie jak teraz?
Tak, dokładnie.
I przez te 7 lat obiecują.
Tak, dokładnie obiecują i nic nie robią. Były zdjęcia robione, niby archiwizacja. Tutaj pani Dziunia mieszka, ona w tej chwili jest w szpitalu. Ona może powiedzieć, też walczyła, tutaj studzienki są, wszystko jest pozapychane, po prostu oni tylko, to się wszystko po prostu na obietnicach kończy. Było i to było wypalone, no to ściekło było i miał być remont robiony. Ja mam ze sąsiadką z tej strony. To wszystko jest poobrywane, pani zresztą zobaczy tam z tyłu jak wygląda, to ja od tyłu może pani pokażę.
O matko.
Nie ma suszarni przede wszystkim, gdzie ludzie powinni sobie, no wiadomo, okres letni to jest najlepszy i wiosenny.
On ta pani już do mnie powiedziała, że już sprzęt wchodzi na budowę, za tydzień czasu będą robili. To było w zeszłym roku, we wrześniu.
Tak, dokładnie. No. No i oczywiście szałerki, no składowisko śmieci tam jest przede wszystkim, nie? Co było, miało być uprzątnięte, zrobione jakoś te y, szajerki, żeby większe były, nie? To...
To już był sąsiad, to Kasia nie pamięta, tam pogryziony przez szczura w toalecie.
No, szczury też bywają.
A to mocniej. Ja to będę teraz w tej praniu przez chwilę po to, żeby się wili o węgiel, no.
No tak. No co była pani, tak.
Ja mam w ogrodzie akurat, bo mam ogród, ale nie wszyscy mają ogrody. A to grozi po prostu zawaleniem, bo to ten mur tu jest jednak troszeczkę dzieciaków na tym podwórku, a dzieci wiadomo, że nie uwiąże na lince.
Żeby w tym takim czymś, kiedyś y, taki był pan, to mówił, że ubikacje powinny być na korytarzu.
No to na korytarzu nikt nie zrobi, bo tu nie ma miejsc.
No, ale, ale, ale tak nie można, żeby tam człowiek chodził i w zimę czy co.
Nie ma miejsc. Ciemno jest pani, no pani już usprząt, usprzątnięte.
Ja chodzę do Reala. Pracy staram się, ale mam kalekiego mężczyznę w domu, z kaleka, który nie schodzi i po prostu jest zmuszony robić na wiaderka, bo przecież tam go nikt ta dzika nie wpuści, bo.
No.